No co tam, Halincie, żeś mnie wołała?
Słuchaj, mam dla ciebie niespodziankę na urodziny, jutro rano bądź gotowy.
O, Milusio! Dobra, ty, Halincia, to się może ogolę, co? Jak mnie gdzieś zabierasz w jakieś ekskluzywne miejsce, człowiek siebie trochę obgarnął, no. Lecę. A co to?
Zakładaj to.
Kiedyś się Halincia ćwiczyło, ale to było trzydzieści pięć lat temu.
I wystartowała pierwsza.
I trzeci.
Oj, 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 oj.
I jak tam żyjesz po Runmageddon?
Oj, żyję, Halincia, ale co to za życie? Chyba sobie jutro wolne w robocie wezmę.
Czyli co, nie podobał ci się ode mnie prezent, tak?
Oj, no podobał mnie się. Ja ci powiem, żebym jeszcze raz kiedyś wziął w tym taki udział. Chętnie. Ty, no ale byś mnie dała wcześniej znać, to bym se pobiegał po podwórku jakoś o, o coś ponosił, jakie konary z drewnem, żeby trochę krzepy złapać. A nie ty mnie tak z zaskoczenia żeś wzięła.
A, no to za rok ci kupię ten najdłuższy dystans. No to już możesz trenować, nie będzie zaskoczenia. Już mam prezent.
No dobra, no dobra, dobra. Tu umówieni.